W firmie Synology projektujemy produkty, które są trwałe. Jednak czasami nie da się uniknąć tego, że coś się zepsuje. W tym miejscu pojawia się nasza nowa rozszerzona gwarancja Plus. Dzięki temu zyskujesz nie tylko dwa kolejne lata gwarancji dla swojego urządzenia, ale także szybko i łatwo otrzymasz urządzenie zastępcze w nagłych przypadkach. Problemy można rozwiązywać bezpośrednio z pomocą techniczną firmy Synology, a dzięki opcjonalnej ekspresowej dostawie oraz wcześniejszej wymianie możesz zminimalizować komplikacje. Urządzenie zastępcze otrzymasz wcześniej bezpośrednio od nas w celu przeniesienia danych i usług przed odesłaniem do nas uszkodzonego urządzenia. Rozszerzona gwarancja Plus firmy Synology jest dostępna nawet dla naszych najmniejszych systemów pamięci masowej. Zarejestruj je w swoim urządzeniu za pomocą aplikacji D S M Management lub konta Synology. Sprawdź! Więcej informacji znajdziesz na naszej stronie internetowej oraz w linkach w opisie.